W czwartek około północy mieszkańców kościerskiego osiedla przy szkole numer sześć w Kościerzynie obudził dziwny hałas. Mieszkańcy pobliskich bloków myśleli, że wypadną im szyby w oknach. Okazało się, że nad kościerskim osiedlem pojawił się złowieszczy kontur policyjnego śmigłowca typu Black Hawk, który prowadził poszukiwania zbiegłego mężczyzny. Całe zdarzenie rozpoczęło się w Trąbkach Wielkich. dwudziestoczteroletni mężczyzna, będący prawdopodobnie pod wpływem środków odurzających, przyjechał do mieszkania swej byłej partnerki i jej sześcioletniej córki. Mężczyzna, grożąc im, kazał wsiąść do samochodu. Przerażona rodzina kobiety zaalarmowała policję, która rozpoczęła pościg za napastnikiem. W momencie, gdy mężczyzna zobaczył zbliżający się radiowóz, wyskoczył z pojazdu i uciekł do pobliskiego lasu. Kobieta i jej sześcioletnia córka została w samochodzie. Na szczęście nic im się nie stało. Policja z Pruszcza Gdańskiego przez całą noc prowadziła poszukiwania zbiegłego napastnika. Do akcji włączono policyjny śmigłowiec Black Hawk, który na niskim pułapie patrolował wiele pomorskich miast, w tym Kościerzynę. Pojawia się więc pytanie, skoro mężczyzna zbiegł w Trąbkach Wielkich, to dlaczego poszukiwano go w tak odległych miastach jak Kościerzyna czy Kartuzy? Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że mężczyznę próbowano namierzyć za pomocą sieci G S M. Oznacza to, że patrolowano miejsca, w których telefon napastnika logował się do stacji telefonii komórkowej. Niestety tropy okazały się fałszywe i na razie mężczyzny nie odnaleziono. Poszukiwania trwają.